Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. Wszyscy rodzimy się jako oryginały, ale wielu z nas umiera jako kserokopie. Jednej rzeczy nikt z nas nie wie: jak będzie wyglądał, jak będziemy przeżywali sam moment śmierci, bo dopóki tego nie przeżyjemy, nie będziemy wiedzieć. Ale wiemy z opowiadań ludzi, że są pewne znaki, które temu towarzyszą. Nie zapomnę, kiedy miałem 10 lat, mieszkaliśmy razem z dziadkami, umarł mój dziadek i babcia opowiadała, że dziadek, który umarł o ósmej, od piątej rano zaczął wołać swoich rodziców, jak gdyby byli obecni. Niektórzy mówią, że to jest zaskakujące, że w chwili śmierci na twarzy człowieka jak gdyby pojawia się dyskretny uśmiech. To wszystko są jakieś podpowiedzi, ale to, jak wygląda umieranie, zawsze pozostanie dla nas tajemnicą. Chociaż ten temat obróz w różne opowieści, legendy, podania ludowe, nigdy, dopóki tego nie przeżyjemy, nie doświadczymy, nie będziemy wiedzieli, jak to wygląda. Papież Franciszek 24 sierpnia, to był akurat moje urodziny trzy lata przed swoją śmiercią. W czasie katehezy na Anioł Pański powiedział, jak on przeżywa tajemnicę śmierci. I powiedział to w sposób niesamowicie autentyczny i piękny. Mówi, mówił tak. Trochę strachu, bo nie wiem, jak wygląda to przejście, a przejście przez te drzwi budzi niepokój. Ale jest ręka Pana, która prowadzi cię dalej. A po przejściu przez te drzwi, Zaczyna się święto. Piękne opisanie tajemnicy przejścia do nieba. Moi kochani, błogosławiony Karol Akutis powiedział, właśnie to ten chłopak, który miał 15 lat, dotknęła go białaczka. Mówi tak. Cieszę się, że umieram, bo w ciągu swojego życia ani jednej minuty nie spędziłem na tym, czego Pan Bóg nie lubi. Jaką odwagę daje człowiekowi, świadomość, że jest niebo, że śmierć jest tylko przejściem, że nie tylko ten młody chłopak nie boi się śmierci, ten młody chłopak, który w dżinsach i najkach dziś leży, można go zobaczyć jego ciało w asyżu, ale mówi, że cieszy się, że umiera, i mówi to autentycznie. Moi drodzy, niektóre powiedzenia wykoślawiają tajemnicę nieba, na przykład. Bujać w obłokach, czyli być w jakimś nierealnym świecie, albo myśleć o niebieskich migdałkach. To powiedzenia, które poważne odzwierciedlenie znajdują w niektórych antyreligijnych systemach przedstawiających niebo jako mrzonkę. Uroczystość w Niebowstąpienia mówi, że niebo jest prawdziwe. A to w tym doczesnym świecie można znaleźć wiele nierealnych, nieprawdziwych rzeczywistości, chociażby świat wirtualny który wciąga i wysa dzisiaj wiele osób. Moi kochani, błogosławiona, a już za niedługo święty Carlo Acutis, który umarł na białaczkę w wieku 15 lat, wypowiedział zdanie, które mogło paść z ust doktora Kościoła. Powiedział tak, wszyscy. Rodzimy się jako oryginały, ale wielu z nas umiera jako kserokopie. Oryginał jest prawdziwy. Kopie są nieautentyczne. Oryginał jest jeden, a w dzisiejszej dobie komputerów internetu kopii może być dowolna ilość. Nauczyciel, oceniając zadanie jako nieautentyczne i nieprawdziwe, mówi, ty to napisałeś chyba metodą kopiuj i wklej, czyli skorzystałeś z gotowych myśli i zrobiłeś kompilację. Moi kochani, czym się różni oryginał od kopii? A jeśli rozważasz zasubskrybowanie naszego kanału, to właśnie teraz jest dobry moment, żeby to zrobić. Miałem niedawno okazję być w Muzeum Diecezji Pelplińskiej, a Diecezja Pelplińska ma jeden z największych skarbów kultury polskiej. Biblię Gutenberga. Na środku sali muzealnej stoi gablota spełniająca wszystkie najdowolcześniejsze wymogi muzealne, takie jak w Louvre czy innych muzeach świata, a w niej wystawione są dwa tomy Biblii Gutenberga. Obok leży już niezabezpieczona kopia wykonana przez Japończyków. Wygląda zupełnie tak samo. Ta kopia jest bardzo misternie wykonana, dlatego ma swoją wartość, kosztuje kilkanaście tysięcy złotych. Natomiast oryginał wyceniany jest dzisiaj na 150 milionów dolarów. Dlaczego? Bo jest oryginałem. Bo to jest jedna ze 180 Biblii Gutenberga, który ten wynalazca druku wykonał jako pierwsze dzieło, które wyszło spod maszyny drukarskiej, a do dziś zostało tylko, przetrwało tylko ponad 40 tych Biblii. To jest oryginał, jest bezcenny. Dlaczego w świetle tajemnicy w niebo wstąpienia, w świetle prawdy o niebie mówimy o niepowtarzalności człowieka, o tym, że warto być oryginałem, że to jest nasze powołanie? Moi kochani, w Apokalipsie świętego Jana Apostoła, która właśnie mówi o niebie, w rozdziale drugim jest takie bardzo tajemnicze zdanie. Zwycięzcy dam biały kamyk, na tym kamyku wypisane jest nowe imię, którego nie zna nikt oprócz tego, kto je otrzymuje. Nowe imię, które odkrywają zbawieni w niebie, jest niepowtarzalne. Popatrzysz i na tym kamyku jest imię, którego nie ma nikt inny, tylko ty. Moi kochani, kiedy nad tym się zastanowiłem, Doszedłem do tego, każdy z nas kocha bliźnich różnymi rodzajami miłości. Inaczej mąż kocha żonę, inaczej rodzice dzieci, inaczej kocha się przyjaciół. Pan Bóg ma nas miliardy. Każdego kocha nieskończoną miłością, ale w inny sposób. I moi kochani, to jest niebo, że ja będę doświadczał nieskończonej miłości. Mając świadomość, że Bóg kocha mnie inaczej niż mojego brata czy siostrę, każdego kocha w jeden niepowtarzalny sposób. Tylko Bóg tak potrafi. Moi kochani, ale wróćmy do tej Biblii Gutenberga. Ta Biblia jest cenniejsza od innych egzemplarzy, które są na świecie, między innymi od tego, na który składa przysięgę każdy kolejny prezydent Stanów Zjednoczonych w Waszyngtonie. Dlaczego Biblia? Spelplina jest cenniejsza, ponieważ w czasie jej druku wypadła czcionka. I na marginesie odbity jest zarys czcionki. I to właśnie czyni ją wśród tych oryginałów jeszcze większym oryginałem, bo jest jeszcze bardziej niepowtarzalna. Uczeni mówią, że dzięki temu wiedzą, jakie były rozmiary czcionki Gutenberga. Biblia ze skazą jest cenniejsza niż Biblia bez błędu. Moi kochani, jesteśmy w oczach Boga oryginałami i Pan Bóg potrafi posłużyć je także naszymi wadami. To diabeł pokazuje nam, że dostęp do nieba mają tylko nieskazitelni. Pan Bóg przyjmuje nasze błędy, kiedy mu je oddajemy i w tajemnicy miłosierdzia spala nasz grzech. Niedawno uczestniczyłem w uroczystościach ku świętego Andrzeja Boboli, wielki święty Zakonu Jezuitów i historii Polski, patron naszej ojczyzny. Moi kochani, kiedy czyta się jego życiorys, dochodzi się do wniosku, że to był człowiek bardzo trudny, zwłaszcza dla współbraci. Był uparty, gwałtowny, nieustępliwy i potrafił dać temu wyraz w relacjach z ludźmi. Są ślady, są dowody w historii, w kronikach. Czy Pan Bóg? Powiedział mu weto, wypowiedział weto w jego drodze do świętości. Nie. Mało tego. Prawdopodobnie dlatego był tak odważny i stawił czoło prześladowcom, a był męczony w niesamowicie okrutny sposób. Nawet nie ma co tego tutaj przytaczać, można sobie przeczytać, jeżeli ktoś ma mocne nerwy. Właśnie dlatego to wszystko zniósł i był tak odważny i mężny, bo te jego negatywne cechy mu w tym pomogły. Do nieba są powołani wszyscy. Oryginał Biblii Gutenberga ma usterkę. Twoje usterki, jeśli oddasz je Panu Bogu, nie są żadną przeszkodą w drodze do nieba, jakiekolwiek by były. Pan Bóg jest w stanie przebaczyć każdy grzech, a jak to powiedział święty Augustyn, pokutujący grzesznik czyni ze swoich grzechów drabinę do nieba. Czyli Pan Bóg potrafi ze zła nawet wyprowadzać dobro. Jezus wstępując do nieba. Obiecuje, że ześle ducha świętego i przyoblecze nas mocą z wysoka. I moi kochani, to jest ciekawe, że najwięksi święci zwyciężali właśnie tą mocą z nieba. To jest klucz do sukcesu. Moi drodzy, w dzisiejszym pierwszym czytaniu z dzieł apostolskich jest jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. Apostołowie przed wniebowstąpieniem pytają pana Jezusa, powiedz nam, czy w tym czasie. Objawisz nam królestwo Izraela? To znaczy, czy pokażesz swoją władzę w tym świecie? I wtedy Jezus daje im ciekawą odpowiedź. Nie wasza to rzecz, znać czasy i chwile, które Bóg objawił swoją władzą. A więc droga, to co nas czeka, jest przed nami zakryte. Właśnie po to Jezus obiecuje Ducha Świętego i po to chce go zesłać, że to będzie przewodnik. O, nauczy nas rozpoznawania znaków czasu, rozeznawania. Chociaż nie wiemy, co nas czeka, ale Duch Święty, jeśli będziemy odkrywać Jego wolę, Jego wezwania, będzie nas dalej prowadził. To, co nas czeka, jest tajemnicą, ale jeśli pójdziemy za głosem natchnień Ducha Świętego, dojdziemy do nieba. Nie ma jednej drogi do nieba dla wszystkich. To nie jest jakiś pas fabryczny, gdzie idą takie same przedmioty. Każdy z nas ma swoją niepowtarzalną drogę do nieba. Moi kochani, w czasie kampanii wyborczej była taka sytuacja, że jeden z kandydatów na urząd prezydenta dał do podpisania dwóm innym kandydatom takie oświadczenie, było tam 8 punktów, i mieli się podpisać pod tymi punktami. Czy przyjmują je i obiecują je zrealizować? Pan Bóg daje ci do podpisania inny dokument. Tym razem karta jest pusta, a na dole jest miejsce na twój podpis. Czy jesteś zdecydowany, czy zgodzisz się podpisać in blanco zgodę na to wszystko, co Pan Bóg postawi na twojej drodze do nieba? To znaczy, czy zgodzisz się przyjąć wolę Pana Boga? czy ufasz Bogu na tyle, aby teraz podpisać ten dokument na kredyt in blanco, nie pytając Pana Boga, co cię czeka w przyszłości? Nie twoja to rzecz znać czasy i chwile. Przyjmij moje prowadzenie. Przyjmij Ducha Świętego. Zgódź się na moją wolę. Czy jesteś zdecydowany podpisać taki dokument? Z tym pytaniem zostawiam wszystkich i na to pytanie niech każdy z nas indywidualnie sam odpowie. Na udzielanie tej odpowiedzi niech Pan Bóg nam błogosławi, chociaż się domyślam, w przypadku moich słuchaczy, jaka to odpowiedź będzie. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym. Wszystkim składam życzenia z okazji Dnia Dziecka, bo przecież jesteśmy dziećmi. Ojca, który jest w niebie. Razem tworzymy coś pięknego w internecie. A jeśli ktoś chce mieć znak, który przypomni, gdzie szukać pokoju w sercu, to można się zainteresować naszym zegarem. Opatrzność Boża zdąża zawsze na czas. Tu jest pokazane, jak go można zdobyć. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby oglądnąć nasze najlepsze produkcje.